Od pendrive'a do najnowszego oprogramowania. Izrael jest stolicą światowej technologii. Jeżeli chcecie poznać największych graczy w tej branży, nie wyłączajcie odbiorników. Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Uba. Uba, Żaneta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak obiecałam w moim ostatnim filmie, dzisiaj będziemy kontynuować temat najbardziej popularnych izraelskich technologii, których prawdopodobnie używacie na co dzień. Jeżeli nie widzieliście jeszcze mojego poprzedniego filmu, w którym omawiam między innymi Wix, Monday kropka com, Mobileye czy Playtika, link będzie gdzieś tutaj u góry oraz w opisie na dole. Od razu zachęcę Was do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, dzięki temu nie przegapicie żadnego nowego filmu. A teraz, wracając do tematu, przejdźmy do kolejnej dziesiątki najpopularniejszych izraelskich technologii, których prawdopodobnie używasz na co dzień. Zaczynajmy! I C Q. Jeżeli korzystaliście z internetu na długo przed powstaniem iPhone'ów, Skype'a, WhatsAppa, a nawet naszego polskiego gadu-gadu, być może pamiętacie I C Q, jeden z pierwszych komunikatorów internetowych. I C Q było produktem stworzonym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przez izraelską firmę Mirabilis, za którą stoją Arik Vardis, Yair Goldfinger, Sefi Vigiser i Amnon Amir. Team ten poznał się podczas pracy w Zappa Digital Arts, firmie, która specjalizowała się w grafice trzy D. Wszyscy razem opuścili Zappę i zaczęli pracować nad I C Q, który, nawiasem mówiąc, powstał zaledwie w dwa miesiące. Niestety Mirabilis nie mieli żadnych środków na dalszy rozwój, ale na szczęście, jak to zazwyczaj bywa, jeden z nich, Arik Vardi, miał bogatego ojca, Josiego Vardiego, który zainwestował kilkaset tysięcy dolarów w firmę syna. Co może nam się wydawać śmieszne i troszeczkę niezrozumiałe w dzisiejszych czasach, Mirabilis przeniosło się do San Jose w Kalifornii, ponieważ tam był tańszy internet niż w Izraelu. I C Q było strzałem w dziesiątkę. Liczba zaangażowanych użytkowników rosła, a już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku America Online kupiło Izraelczyków za czterysta siedem milionów dolarów. Outbrain. Jak dodać sponsorowane treści do swojej strony tak, żeby użytkownicy się nie wściekli, a co więcej, kliknęli w link? Możecie użyć Outbrain, narzędzia, które sprawi, że sponsorowane treści będą wyglądały jak część waszej strony, na przykład z newsami. A co więcej, treści te będą dopasowane do użytkownika. Outbraina można używać nie tylko do dodawania reklam. Można linkować też do innych podstron na naszej platformie, zwiększając liczbę kliknięć i czasu, które użytkownik spędza na naszej stronie. Outbrain powstał w dwa tysiące szóstym roku z inicjatywy Jarona Galaja i Oriego Lahava. W tym momencie technologię Outbrain można napotkać na ponad stu tysiącach stronach internetowych. A plotki głoszą, że Outbrain szykuje się do wejścia na giełdę jeszcze w tym roku. Healthy kropka i o. Wyobraźcie sobie technologię, która pozwala Wam na wykonanie badania moczu w domu, bez potrzeby wycieczki do przychodni, a co najważniejsze, za pomocą Waszego smartfona. Taka opcja już istnieje i działa bardzo sprawnie. Dzięki startupowi healthy kropka i o, założonemu w dwa tysiące trzynastym roku przez Jonatana Adiriego. Jak działa healthy kropka i o? Potrzebna jest apka na smartfona i patyczek dostarczony pod nasze drzwi. Po zamoczeniu tego patyczka próbnika aplikacja skanuje go przez aparat w telefonie, używając machine learning i korekcji kolorów. Testy te mogą z powodzeniem wykryć uszkodzenia nerek, infekcje czy komplikacje w czasie ciąży. Healthy kropka i o stało się niesamowicie popularne w zeszłym roku z wiadomych powodów i szczególnie w Wielkiej Brytanii, gdzie lekarze używają go do zdalnego badania pacjentów. Trusteer. Chyba każdy z nas życzyłby sobie, żeby bank, w którym trzymamy swoje pieniądze, używał najlepszych technologii w celu zapewnienia nam bezpieczeństwa. Największe światowe banki, takie jak Bank of America, I N G Direct czy H S B C, zaufały trusteer, firmie założonej w dwa tysiące szóstym roku przez Miki Bodeja i Rakesha Lunkara. Technologia trusteer ma na celu ochronę przed złośliwym oprogramowaniem i atakami phishingowymi. W roku dwa tysiące trzynastym I B M kupiło trusteer za kwotę jednego miliarda dolarów, co było najdroższymi do tej pory zakupami I B M w Izraelu. Viber. Jakich komunikatorów używacie lub używaliście w przeszłości? Na pewno WhatsApp, Skype, no i może część z Was miała styczność z naszym kolejnym izraelskim wynalazkiem, Viberem. W dwa tysiące dziesiątym roku dwójka kumpli z I D F, Talmon Marco i Igor Magazynik, założyli Vibera. No i oczywiście firma zarządzana była stąd, ale dla odmiany w tym przypadku większość pracy nad kodem była wyoutsourcowana na Białoruś ze względu na koszty. Przez pierwsze dwa lata Viber nie generował żadnych przychodów. Dopiero w dwa tysiące trzynastym roku pieniądze zaczęły wpływać na konto firmy, głównie z opłat za usługę Viber Out i Viber Sticker Store.
Jak już wspomniałam, wiele sukcesów tutejszych startupów zależy też od pomocnych przyjaciół i członków rodziny, którzy w przypadku Vibera zainwestowali w tę firmę około dwadzieścia milionów dolarów. Inwestycja się opłaciła. W dwa tysiące czternastym roku japoński Rakuten ogłosił, że kupuje Vibera za dziewięćset milionów dolarów. Ciekawostka, Viber był oficjalnym komunikatorem piłkarzy Barcelony, po tym jak Rakuten został ich partnerem w dwa tysiące siedemnastym roku. Cloudinary. Poszukujesz miejsca w sieci, gdzie możesz przechowywać i zarządzać plikami graficznymi? Całkiem możliwe, że najlepszym rozwiązaniem, tak jak na przykład dla Outbraina, Tabuli, Dropboxa czy Forbesa, będzie Cloudinary. W dwa tysiące jedenastym roku grupa Izraelczyków Itai Lahan, Tal Lev Ami i Nadav Soferman założyli Cloudinary, które rosło organicznie, bez żadnych inwestorów. Dopiero w dwa tysiące piętnastym roku Cloudinary otrzymało pierwszą inwestycję od B V P. Wszystko rozwijało się dość sprawnie, dzięki czemu w tym samym roku Izraelczycy zdołali otworzyć swoje pierwsze biuro w słynnym Palo Alto w Kalifornii. W dwa tysiące piętnastym roku dodano nową funkcjonalność – Video Processing. W zeszłym roku Cloudinary zostało też partnerem V I P WordPressa i wypuściło swoją odświeżoną WordPressową wtyczkę do przetwarzania obrazów i plików wideo. Gett. Zamawialiście kiedyś taksówkę w Izraelu, Stanach, Rosji albo Wielkiej Brytanii? Jeżeli nie był to Uber, to prawdopodobnie używaliście aplikacji Gett, która powstała w dwa tysiące dziesiątym roku z inicjatywy Shahara Weissera i Roya Moore. To będzie kolejna historia o tym, jak z frustracji zrodził się pomysł. Z pomysłu produkt, a z produktu konkretny sukces, no i oczywiście pieniądze. A więc Weisser wpadł na pomysł po tym, jak na lotnisku w Palo Alto musiał czekać na taksówkę ponad pół godziny. Już po dwóch latach od tej strasznej historii z Kalifornii w Tel Awiwie można było korzystać z Gett w wersji beta w języku hebrajskim. A w dwa tysiące jedenastym roku aplikacja już działała w języku angielskim w Londynie. Potem nadszedł czas na Rosję i oczywiście U S A. W dwa tysiące szesnastym roku Volkswagen Group zainwestował w Getta trzysta milionów dolarów, co pozwoliło na dość mocną ekspansję firmy. Z ciekawostek, w Izraelu nie działa Uber, więc aplikacje do zamawiania taksówek są bardzo popularne. Zdarza się, że jeden kierowca ma w swojej taksówce trzy smartfony i na każdym z nich jest zalogowany do innej aplikacji, żeby zwiększyć swoje szanse na jak najwięcej kursów danego dnia. Check Point. O tym gigancie z branży cyberbezpieczeństwa można by mówić godzinami. Założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przez Gila Szweda, Mariusa Nachta i Shlomo Kramera, Check Point zasłynął na samym początku swojej działalności z wypuszczenia Firewall One, a wkrótce potem jednego z pierwszych na świecie V P N-ów V P N One. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Check Point podpisał umowę z Nokią, która użyła ich rozwiązań do zabezpieczenia swoich sieci komputerowych. Check Point bardzo polubił się z Nokią, bo już w roku dwa tysiące dziewiątym kupił jej część, tę, która zajmowała się cyberbezpieczeństwem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pracownicy firmy Check Point wzięli na tapetę apki, które były stworzone na telefony Xiaomi. I oczywiście znaleźli tam wady bezpieczeństwa, które dzięki temu zostały naprawione. Check Point jest jedynym dostawcą w pełni skonsolidowanych rozwiązań w zakresie cyberbezpieczeństwa generacji piątej, która jest definiowana jako częste, szybkie i zmienne ataki w sieciach mobilnych, chmurowych i lokalnych, które z łatwością omijają konwencjonalne zabezpieczenia. appsflyer. appsflyer powstał w dwa tysiące jedenastym roku z inicjatywy Orena Kaniela i Reshefa Mana. Pierwszą inwestycję otrzymali z programu Microsoft Ventures Accelerator. appsflyer jest przeznaczony dla osób zajmujących się marketingiem aplikacji mobilnych. Autorskie S D K AppsFlyera dostępne jest na najlepszych mobilnych platformach. Dzięki temu klienci mają dostęp do bogatych narzędzi analitycznych. AppsFlyer jest ciągle startupem, ale po mieście krąży coraz więcej plotek o ich potencjalnym I P O w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Payoneer. I ostatnia pozycja na dzisiaj, Payoneer. Założony w dwa tysiące piątym roku przez Yuvala Tala. Do czego służy Payoneer? Do płatności internetowych, ale tylko do transakcji biznesowych. Payoneer oferuje bezpośrednie rozwiązania płatnicze, wymianę walut oraz różne sposoby na to, by firmy mogły płacić swoim pracownikom lub kontrahentom. W tym momencie firma warta jest około jednego miliarda dolarów i zatrudnia ponad tysiąc dwieście pracowników w swoich czternastu biurach. Liczba klientów? Około cztery miliony. Payoneer był ostatnią izraelską firmą, którą omawialiśmy w dzisiejszym odcinku. Dajcie mi znać w komentarzach na dole, której z wymienionych dzisiaj technologii Wy używacie na co dzień. Przypominam o pierwszej części tego filmu o izraelskich technologiach. Jeśli chcecie go obejrzeć, link będzie oczywiście w opisie na dole. Dajcie mi też proszę znać, czy chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o izraelskim high-techu.
Bardzo chętnie nagram kolejny film na ten temat. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za czas spędzony ze mną. Jeśli ten film Ci się spodobał, bardzo proszę, zostaw łapkę w górę. Zachęcam Cię również do subskrypcji mojego kanału, klikając również w dzwoneczek, dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego odcinka. Możecie mnie również odwiedzić na moich innych social mediach. Jestem na TikToku, Facebooku i Instagramie, gdzie możecie mnie spotkać troszeczkę częściej. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!